Zanim zaczniemy tę szokującą historię o zdradzie, prawdzie i kobiecie, która miała odwagę powiedzieć to, co wszyscy ukrywali, muszę ci powiedzieć. To jest historia fikcyjna, stworzona, aby pokazać, że czasem najważniejszą prawdę słyszymy od najmniej oczekiwanej osoby. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli wierzysz, że prawda zawsze powinna wyjść na jaw, skomentuj „Prawda zawsze zwycięża”. Subskrybuj Milionerskie Opowieści. Nasz cel to 10 00 subskrybentów. To, co sprzątaczka usłyszy, zmieni całe życie milionera. Przygotuj się na szokujące odkrycie, bo to, co się wydarzy, zaskoczy nawet ciebie. Był ciepły, środowy poranek w czerwcu w luksusowym penthouse'ie na warszawskim Mokotowie. Apartament zajmował całe ostatnie piętro ekskluzywnego budynku. 300 metrów kwadratowych luksusu z panoramicznym widokiem na miasto. Marmurowe podłogi, nowoczesne meble projektantów, dzieła sztuki na ścianach. Właścicielem był Michał Wiśniewski, 36-letni milioner, który zbudował swoją fortunę na nieruchomościach. Wysoki, przystojny, zawsze w drogich garniturach. Wart około 50 milionów złotych i za 3 tygodnie miał się ożenić. Jego narzeczona Natalia Kowalska, 34-letnia modelka i influencerka, była piękna, elegancka i, jak wszyscy myśleli, głęboko zakochana w Michale. Ślub miał być wydarzeniem roku. 200 gości, zamek pod Warszawą. Budżet 500 000 złotych. Ale tego ranka Michał był sam w apartamencie. Natalia pojechała na weekend z przyjaciółkami do spa w górach, albo przynajmniej tak powiedziała. O godzinie 9 rano do apartamentu przyszła sprzątaczka. Jej nazwisko to Ewa Nowak. 48 lat, krótkie siwe włosy, zmęczona twarz kobiety, która pracowała ciężko całe życie. Nosiła prostą niebieską koszulkę i dżinsy. Ewa sprzątała apartament Michała 2 razy w tygodniu od 3 lat. Była cicha, dyskretna, niewidzialna. Dokładnie taka, jaką bogaci ludzie chcieli, żeby byli ich pracownicy. Dzień dobry, panie Michale, powiedziała cicho, wchodząc. Dzień dobry, Ewo, odpowiedział Michał, nie podnosząc wzroku od laptopa. Siedział przy dużym biurku w salonie, pracując nad jakąś umową. Ewa zaczęła sprzątać. Odkurzanie, wycieranie kurzy, mycie okien. Pracowała w ciszy, jak zawsze, ale o godzinie 10 zdarzyło się coś nieoczekiwanego. Telefon Michała zadzwonił. Był na biurku, ekran świecił Natalia. Michał sięgnął po telefon, ale w tym samym momencie jego laptop wydał dźwięk. Pilna wiadomość e-mail od klienta. Przepraszam, Ewo, powiedział, patrząc na laptop. Możesz podać mi telefon? Odbiorę przez głośnik. Oczywiście. Ewa podniosła telefon i podała mu. Michał nacisnął odbierz i włączył głośnik, wciąż patrząc na ekran laptopa. Cześć, kochanie, Powiedział wesoło. Jak spa? Ale głos, który odpowiedział, nie był szczęśliwy. Michał, musimy porozmawiać. Głos Natalii był cichy, drżący. Michał zmarszczył brwi. Co się stało? Wszystko w porządku? Nie, nie jest w porządku. Michał przestał patrzeć na laptop. Spojrzał na telefon. Natalio, o co chodzi? Cisza. Potem, nie jestem w spa. Co, gdzie jesteś? Jestem w hotelu, w Krakowie. W Krakowie? Dlaczego? Kolejna cisza. Potem Natalia powiedziała coś, co zamroziło krew Michała. Bo jestem z kimś. Michał zamarł. Co? Jestem z Damianem. Damian, najlepszy przyjaciel Michała od 20 lat. Drużba na nadchodzącym ślubie. Nie rozumiem, powiedział Michał powoli. Jego głos był cichy, kontrolowany. Co znaczy, jesteś z Damianem? Michał, to trwa od roku. Cisza wypełniła apartament. Ewa, która stała przy oknie z szmatką do kurzu, zamarła. Słyszała wszystko. Od roku? Głos Michała w końcu wybuchł. Od roku mnie zdradzasz z moim najlepszym przyjacielem? Michał, proszę, posłuchaj, posłuchaj czego? Że mnie okłamywałaś przez cały rok? Że planowałaś ślub ze mną, podczas gdy spałaś z moim przyjacielem? To nie było tak proste. A ślub! Krzyknął Michał, jego twarz była czerwona. Za 3 tygodnie 200 gości, 500 000 złotych. Co z tym wszystkim? Natalia zaczęła płakać. Nie mogę, nie mogę tego zrobić, Michał. Nie mogę cię poślubić, bo kocham Damiana. Kochasz go? Tak? Wyszeptała. Przepraszam. Więc dlaczego do cholery zgodziłaś się za mnie wyjść? Cisza. Natalio, odpowiedz, bo... Głos Natalii był ledwo słyszalny. Bo jesteś bogaty. Te 4 słowa zawisły w powietrzu jak trucizna. Co? Szepnął Michał. Jesteś bogaty, Michał, bardzo bogaty. A Damian jest tylko architektem. Zarabia 5000 złotych miesięcznie. Nie może dać mi życia, które ty możesz. Więc chciałaś mnie poślubić dla pieniędzy, podczas gdy kochasz kogoś innego? Tak, przyznała Natalia, płacząc. Przepraszam, ale nie mogę dalej kłamać. Nie mogę cię poślubić. Gdzie jesteś teraz? Zapytał Michał. Jego głos był zimny jak lód. W hotelu Kraków Plaza. Z Damianem się tak. I co teraz? Planujesz być z nim? Tak, zostawiam cię, Michał. Przepraszam. I rozłączyła się. Michał stał w ciszy, wpatrując się w telefon. Jego ciało drżało z gniewu, bólu, zdrady. Potem nagle zaczął niszczyć wszystko wokół. Rzucił telefonem o ścianę. Rozbił się na kawałki. Przewrócił biurko, laptop, dokumenty. Wszystko spadło na podłogę. Kopnął krzesło. Uderzyło w szklany stolik, który pękł. Suka! Krzyczał. Pieprzona suka! Ewa stała w rogu, przerażona, nie wiedząc, co robić. Michał chodził po pokoju jak dzikie zwierzę. Jego oddech był ciężki. Łzy gniewu spływały po jego twarzy. Rok! Krzyczał do nikogo. Rok mnie okłamywała. Z moim najlepszym przyjacielem. Chwycił obraz ze ściany, kosztowne dzieło sztuki i rzucił o podłogę. I chciała mnie poślubić dla pieniędzy. Zniszczył kolejne krzesło. Ewa wiedziała, że musi coś zrobić. Ten mężczyzna był na skraju załamania. Podeszła powoli.
Panie Michale, powiedziała cicho. Odejdź, ryknął Michał, nie patrząc na nią. Panie Michale, proszę, powiedziałem, odejdź. Ale Ewa nie odeszła. Zamiast tego zrobiła coś zaskakującego. Podeszła i chwyciła jego ramię, mocno, stanowczo. Dość, powiedziała głośno. Michał zamarł, zszokowany. Nikt nigdy nie mówił do niego w ten sposób, zwłaszcza nie sprzątaczka. Spojrzał na nią, jego oczy były dzikie. Co ty? Ucisz się, powiedziała Ewa stanowczo. I posłuchaj mnie. Michał wpatrywał się w nią, nie mogąc uwierzyć. Wiem, że jesteś zły, powiedziała Ewa, jej głos był mocny. Wiem, że cię zdradziła. Wiem, że to boli. Nie masz pojęcia. Masz, przerwała. Mam pojęcie, bo mój mąż mnie zdradził z moją siostrą przez 5 lat. Michał zamarł. I wiesz, co zrobiłam, gdy się dowiedziałam? Kontynuowała Ewa. Chciałam zniszczyć wszystko. Chciałam krzyczeć. Chciałam umrzeć. Jej głos się załamał. Ale ktoś mi powiedział coś ważnego. Powiedział: Ewa, możesz pozwolić, żeby to cię zniszczyło, albo możesz pozwolić, żeby to cię wzmocniło. Spojrzała Michałowi prosto w oczy. I dzisiaj mówię to samo tobie. Jeśli ta fikcyjna historia już wstrząsnęła twoim sercem, to dopiero początek transformacji. Napisz w komentarzach: zdrada nie definiuje ciebie. Pokaż wsparcie dla każdego, kto przeżył zdradę. Lub napisz, czy kiedykolwiek cię zdradzono. Jak poradziłeś sobie z tym? Nasz cel: 10 tysięcy subskrybentów. Subskrybuj teraz. Historię o sile w słabości. Włącz dzwonek. Każda historia o przetrwaniu. A teraz zobacz, co zrobi Michał z tą bolesną prawdą. Bo to, co się stanie, zmieni jego życie na zawsze. Michał spojrzał na Ewę, prostą sprzątaczkę, którą prawie nie zauważał przez 3 lata. I zobaczył w jej oczach coś, czego nie oczekiwał. Mądrość, siłę, zrozumienie. Nie znasz mnie, powiedział w końcu Michał cicho. Nawet nie znasz mojej historii. Masz rację, przyznała Ewa. Nie znam, ale wiem to. Niszczenie swojego mieszkania nie sprawi, że ból zniknie. Krzyczenie nie sprawi, że ona wróci. I gniew nie sprawi, że poczujesz się lepiej. Michał zamknął oczy. Więc co mam zrobić? Wyszeptał, jego głos był złamany. Przede wszystkim, powiedziała Ewa łagodnie, usiądź, oddychaj i pozwól sobie płakać. Ale ja nie płaczę. Wszyscy płaczemy, panie Michale, nawet milionerzy. I w tej chwili coś pękło w Michale. Upadł na kanapę i zaczął płakać. Głęboko, boleśnie po raz pierwszy od lat. Ewa usiadła obok niego, nie mówiąc nic. Po prostu była tam. Po długiej chwili Michał wytarł łzy. Przepraszam, wyszeptał. Nie powinienem tak się zachowywać. Każdy ma prawo do złamania się, powiedziała Ewa cicho. Ale nie każdy ma prawo Zostawać złamany. Michał spojrzał na nią. Co to znaczy? Znaczy to, że możesz być złamany dzisiaj, ale jutro musisz zacząć się zbierać. Po kawałku. Zrobiła pauzę. Czy mogę ci coś powiedzieć, panie Michale? Tak. Ta kobieta nie zasługiwała na ciebie. Nie dlatego, że masz pieniądze, ale dlatego, że masz serce. Widzę to, jak traktujesz ludzi. Zawsze jesteś uprzejmy dla mnie. Zawsze dziękujesz. Zawsze pytasz, jak się czuję. Michał zamarł. Nie wiedział, że Ewa to zauważyła. Kobiety, która kocha pieniądze bardziej niż człowieka, nie zasługuje na człowieka dobrego. Łzy ponownie napłynęły do oczu Michała. Ale ja myślałem, że ona mnie kocha. Wiem, i to jest najgorsza część zdrady. Nie to, że cię oszukała, ale to, że okłamała twoje serce. Ewa wzięła głęboki oddech. Ale słuchaj mnie, panie Michale. To, co się stało, nie jest twoją winą. Nie jesteś gorszy, bo ona wybrała kogoś innego. Jesteś po prostu wolny od kogoś, kto nie był wart twojej miłości. Michał spojrzał na nią długo. Skąd jesteś taka mądra? Z bólu, powiedziała Ewa prosto. Ból jest najlepszym nauczycielem. Przez następne godziny Ewa i Michał rozmawiali. Naprawdę rozmawiali. Po raz pierwszy jako ludzie, nie jako pracodawca i pracownik. Ewa opowiedziała swoją historię o mężu, który ją zdradził, o rozwodzie, o tym, jak musiała odbudować swoje życie od zera. I teraz? Zapytał Michał. Jesteś szczęśliwa? Jestem w pokoju, powiedziała Ewa. Co jest lepsze niż szczęście, bo pokój nie zależy od innych ludzi. Michał skinął głową, rozumiejąc. Ewo, mogę cię o coś zapytać? Oczywiście. Dlaczego mi pomogłaś? Mogłaś po prostu wyjść? Mogłaś mnie zostawić samego? Ewa uśmiechnęła się smutno. Bo gdy mój świat się rozpadł, ktoś został ze mną. Sąsiadka, której prawie nie znałam, przyszła z herbatą i powiedziała, nie musisz przechodzić przez to sama. Jej głos był pełen emocji. I dzisiaj ja zostaję z tobą, bo każdy zasługuje na to, żeby ktoś został. Tydzień później Michał nie wrócił jeszcze do normalności, ale przestał niszczyć rzeczy, przestał krzyczeć, zaczął chodzić na terapię. Coś, czego nigdy wcześniej nie rozważał. Anulował ślub, stracił 500 000 złotych na depozytach, ale, jak powiedziała jego terapeutka, uratował resztę swojego życia. Natalia próbowała dzwonić, próbowała wyjaśniać, próbowała prosić o jeszcze jedną szansę. Michał zablokował jej numer. Damian próbował napisać e-mail z przeprosinami. Michał usunął go bez czytania. Nie zasługują nawet na moją odpowiedź, powiedział do Ewy podczas jednej z ich rozmów, bo teraz regularnie rozmawiali. Nie jako pracodawca i pracownik, jako przyjaciele. Dobrze, powiedziała Ewa. Czasem milczenie jest najpotężniejszą odpowiedzią. Rok później Michał stał na scenie podczas konferencji biznesowej, opowiadając swoją historię. Rok temu mój świat się zawalił, zaczął. Moja narzeczona mnie zdradziła z moim najlepszym przyjacielem.
3 tygodnie przed ślubem. Publiczność słuchała w ciszy. I w tym momencie chciałem wszystko zniszczyć. Byłem zły, byłem złamany. Zrobił pauzę. Ale ktoś mnie zatrzymał. Kobieta, której prawie nie znałem. Moja sprzątaczka. Wskazał na publiczność, gdzie Ewa siedziała w pierwszym rzędzie. Nie jako sprzątaczka, ale jako gość honorowy. Powiedziała mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Możesz pozwolić, żeby to cię zniszczyło, albo możesz pozwolić, żeby to cię wzmocniło. Jego głos drżał. I dzisiaj jestem tutaj, żeby powiedzieć, ona miała rację. Michał zaczął mówić o tym, jak ta zdrada zmieniła jego życie na lepsze. Stworzyłem fundację pomagającą ludziom po zdradzie. Pomagamy im znaleźć terapię, wsparcie, społeczność. I nauczyłem się czegoś ważnego. Twoja wartość nie jest definiowana przez to, czy ktoś cię wybrał. Jest definiowana przez to, jak traktujesz siebie. Publiczność wstała, bijąc brawo. Po konferencji Michał i Ewa stali razem, patrząc na tłum. Dziękuję, Ewo, powiedział Michał cicho, za wszystko. Nie musisz dziękować, odpowiedziała Ewa. Muszę, bo uratowałaś mi życie tamtego dnia. Nie, pokręciła głową Ewa. Ty uratowałeś sobie życie. Ja tylko ci przypomniałam, że warto. Michał objął ją. Jesteś mądrzejsza niż wszyscy terapeuci, z którymi rozmawiałem. Ewa zaśmiała się. To dlatego, że życie mnie uczyło, a życie jest najlepszym nauczycielem. I tam, w wielkiej sali konferencyjnej, milioner i sprzątaczka stali razem. Nie jako pracodawca i pracownik, ale jako przyjaciele. Połączeni przez ból, uzdrowieni przez prawdę, bo czasem najważniejszą lekcję dostajemy od osoby, której najmniej się spodziewamy. I czasem osoba, która nas ratuje, nie jest terapeutą, lekarzem czy przyjacielem. Czasem jest to sprzątaczka, która miała odwagę zostać. Ważne, ta historia jest fikcyjna, stworzona, aby pokazać, że prawdziwa mądrość często przychodzi od ludzi, których najmniej się spodziewamy. Ale lekcja jest prawdziwa. Zdrada nie definiuje twojej wartości i czasem złamanie jest początkiem czegoś piękniejszego. Jeśli ta historia cię poruszyła, napisz w komentarzach: złamanie nie jest końcem lub opowiedz, kto nieoczekiwanie pomógł ci w najtrudniejszym momencie. Subskrybuj Milionerskie Opowieści. Jesteśmy tak blisko 10 0 0 subskrybentów. Pomóż nam przekroczyć tę magiczną granicę. Włącz dzwonek. Każda historia o uzdrawianiu. Udostępnij tę historię. Może pomoże komuś, kto właśnie został zdradzony. Pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek ktoś niższej pozycji dał ci najlepszą radę życiową? Napisz w komentarzach. Dziękuję za wysłuchanie tej transformującej historii do końca. Pamiętaj, twoja wartość nie zależy od tego, kto cię wybrał. Ból może cię wzmocnić, jeśli mu na to pozwolisz. Mądrość często przychodzi od najmniej oczekiwanych ludzi. Czasem sprzątaczka widzi więcej niż wszyscy eksperci. I złamanie jest tylko początkiem odbudowy. Do zobaczenia w następnej historii o sile. PS. Czy ty będziesz naszym 10-tysięcznym subskrybentem? To historyczny moment. Subskrybuj teraz.